Jest! Barbika! Szybciej!
Oczywiście to chodzi o zabawę, na pewno chcieliśmy wygrać, ale Hutnik okazał się lepszą drużyną i szczerze im tego gratulujemy. Tyle. No, najważniejszy jest udział i zabawa. Oczywiście, tak jak mówię, chcieliśmy wygrać, nie udało się.
To zacznę od tego, że bardzo się z tej wygranej cieszę. Wydaje mi się, że przed turniejem nikt nas nie stawiał w roli faworyta, a tutaj się okazało, że jednak umiemy grać w piłkę i wygraliśmy wszystkie mecze.
I tutaj bezkonkurencyjny okazał się przedstawiciel drużyny Korbut, pan Kornel Korpikiewicz. 22 bramki.